Siemano Raven, siemano Nestorek, witam, siema Boży Dar, siema Adi. <laughs> Ale brzydola jebę. Kolego, już ci się znudziło bycie na tym streamie? Kolego mój drogi, czy my te choseny? Czy nie?
Nie.
Czyli nie. Aha, no i dobra. To Hero Cave'a bym chciał sprawdzić w takim razie. Przynajmniej na pierwsze takie pół godzinki, a potem TBH byśmy dobili, co? You mean Hero Cave? Yes. A to kolega się jeszcze gdzieś tam? Co to jest? Co to przyszło? 100 bitsów? Jak to funkcjonuje? Co ty wysłałeś, Karol? Co ty wysłałeś?
A, one wchodzą.
Na to wchodzą, no i ważne, będziesz miał full klat teraz, zaraz, <laughs> kurwa, typie. Stanął chłop z full klatą zadowolony, a one wchodzą. Kiedy jakiś sub przyszedł niby, jak to się nic nie wyświetliło? <laughs> Co jest grane? Zero alertów. No jak już teraz nie zadziała, to ja już nie wiem, nie. Ile na Dia Shiny Blade? A ja wiem, z 200-300k myślę. Nie więcej, to raczej tanie jest teraz, wiesz? A to nie, to ja sobie nic nie kupuję, ja mam bardzo dobrą broń teraz. Kolejna broń na 200 poziomie dopiero będzie zmieniana, wiesz? <laughs> Deluxe Ski Jump? Myśmy grali w dwie gry, Deluxe Ski Jump i jeszcze była taka gierka Achtung die Kurve. Nie wiem, czy kojarzycie. Z takimi wężykami, nie? Co się zamykało ludzi. Tworzyło się coraz większe linie. Nawet zawody zrobiliśmy w szkole z tego. No ja wtedy grałem w Tibie akurat. Snake na multi, dokładnie, dokładnie. Jakby to się zastanawiał, dlaczego jeszcze z Greatami jestem, a to dlatego, że mam po prostu ich dużo i nie chcę marnować ultimate'ów, póki nie są potrzebne, a i tak może na Hunta z 5 zużyję. Na kulty byśmy już mogli też powoli coś próbować, myślę, co? Któryś z dni? Bo tam spoko na tych kultach może być. Dobrze, na dia grasz, bo już bym zapraszał. <laughs> Masz szczęście. Grasz na dia? Okej, to w takim razie zapraszamy cię na dia. <laughs> Rawa robimy jedynkę, czyli jest dobrze. To jest taka miejscówka, ci powiem, według mnie aktualnie jedna z takich bardziej chillowych, gdzie ja mogę spokojnie sobie na czacie z ludźmi porozmawiać, ale jednocześnie taka, która jakiś tam powiedzmy expika troszkę da, nie? Taka akurat w punkt, że wiem, że jak coś gdzieś, nie wiem, stanę w złym miejscu albo zacznę czat czytać, no to tobie się nic nie wydarzy, a jakoś ten levelek też se leci, nie? A no jako jakaś porażka. Znaczy to jest moja wina też, nie? Bo ja nie trzymam dobrze rotacji. Gdybym dobrze trzymał rotację i wiesz, zadbał jeszcze o to, żeby to działało, no to byłoby lepiej, ale wiesz, tutaj na czat spojrzę, tutaj coś tam. Zrobimy nową rangę na tym, na... O, Kron Legi. Zrobimy nową rangę na Discordzie, nazwiemy tą rangę Lord Voldemort. <laughs> I damy. Ten, którego niku nie można oznaczać. <laughs> O nie, o nie. Nie, jeszcze nie próbowaliśmy, jeszcze nie. Na razie robimy tutaj właśnie taki luźny huncik na Hero. Za chwilę idziemy na Bechę, tam na Bechę Questa. Myślę, że w najbliższym czasie też pewnie pójdziemy sobie na ten Meduza Tower, no. Zerkniemy sobie. Mi z Dolnego Śląska. Aha. Tam jacyś pijani ludzie głosują, czy co? Nic się nie odzywa. No właśnie, Rafał dzisiaj taki cichy. Albo zmutował się, nie pamięta. Halo, Rafał? Ola omeno. A, telefon ma, telefon ma. Siemaneczko Dewi, witam. Na pomarańczowej platformie. <laughs> Ta, Rafał drugiego streama odpalił. <laughs> Nie, Rafał tam z jakąś gąską rozmawia chyba. Coś tam jest wyrywane, ty, ja wiesz, że ja jestem na streamie u Luki, możesz sobie zobaczyć, jak siocham. O, levelek. Chichi. Forbidden Island mówisz, tak? <laughs> Island. <laughs> Love Island. <laughs> Forbidden Love Island. Do dzisiaj są jeszcze kulturyści, którzy na przykład w Stanach to jest bardzo takie modne, że kupują w Stanach normalnie od matek mleko, nie? Z cyca. Mleko z cyca. Trzeba poszukać mamuśki. <laughs> Kurwa. Advertising. Looking for milk mommy. Jest sugar daddy, jest sugar mommy. To teraz niech Tibi zrobią milk mommy. Armoru nie potrzebujesz? <laughs> Tomku przydałby się. <laughs> Aha, to już mogłeś chociaż tutaj te drzwi odblokować, wiesz?
Przyszedł pół godziny później jeszcze będzie. O, ty.
No także ekipa, słuchajcie, jak ktoś tutaj na serwerze Dia ma ochotę, no to na koniec streama zapraszam na Mad Mage'a. Zrobiłem pewnie jedną albo dwie tury znowu. <laughs> Sabel, zobacz sobie tutaj. <laughs> Lepiej, żeby się skupiła gdzieś tam na nauce, czy tam, wiesz, na rozwoju swojej osoby, a nie gdzieś tam zaczynała od gierek. Ja zacząłem od gierek i nie uważam, żeby to był też jakiś dobry pomysł. Wiele rzeczy mógłbym w życiu zrobić inaczej, pewnie bardzo dobrze wspominam swoje dzieciństwo, bardzo dobrze wspominam czas w Tibii, gdzie się wieczorami przychodziło z ziomkami z boiska i się grało, robiło się jakieś bossy, questy, jakieś inne pierdoły. Ale myślę, że też wiele czasu zmarnowałem w swoim życiu na tą grę, nie? Ludzie, on jeszcze skuruje? <laughs> Ludzie! A co ty myślisz? Bechefangi zbiera chłop, co ty? Zarabie, trzeba bieda w mieście. <laughs> Ludzie. Ja pamiętam raz w Decathlonie mieliśmy taką akcję. Mieliśmy testy, nie? Mieliśmy testy przeciwpożarowe, a z racji, że w Rybniku Decathlon jakby jest pod galerią, no to galeria nam uruchomiła takie testy, nie? No i to był oczywiście już sklep otwarty, wszystko. Galeria odpaliła testy. Alarm zawył, nie? Informacja, że proszę opuścić teren sklepu, nie? A babeczka wchodzi na sklep ze zwrotem. No i babka przyszła ze zwrotem, nie? Alarm dudni, żeby opuścić sklep. My mówimy, nie? Że mamy drugi poziom ewakuacji, że musi opuścić budynek, nie? A ona, ale ja tylko na szybko zwrot zrobię i tyle. Już pójdę. My, aha. Dobra, lecimy teraz z tą bestiarką. Chciałbym teraz zrobić te bestiarki, takie te specjale, które są. Dobra, i do środka. I nie wychodzimy stąd, tak? I tu trzeba na sianku chyba go podpalić sianko trzeba. <laughs> Ty bierzesz swista też?
Ze Sworda.
Aha.
No.
<laughs> Prawdziwy rycerz. Idzie Franca. Halo?
Ja uderzyłem, czy ty uderzyłeś?
<laughs> Ja nie wiem. Może oboje.
O, jest. Nie, czekaj, czekaj, nie zabijaj.
Czemu? Ja, nie gadaj, że ty będziesz jeszcze mi to łapał. Nie, nie ma opcji.
Nie no, bij.
To kurwa, wiesz, ile to będzie trwało? 4. I kurwa, ten jeden, którego ty chciałem złapać, <laughs> to jest ten, którego ja potrzebowałem, nie?
No i tam pewnie więcej jest, ale widzisz, ktoś bi...
No kurna, no.
Moja wina.
No i dobra, i Water Buffalo mamy. Rafał, w ogóle myśmy jakiegoś Slime Molda wylocili oprócz tego mojego jednego? To mi spadł?
Nie.
To jest też dziwne, nie? Jakby nie patrzeć, to kurde powinny one też spadać. Tu jedna sztuka? To w sumie wiesz, no jak my stoimy tylko na dupie utkani i bijemy kilka mobków, to też inaczej, nie? Czas podsumować to, co udało się dzisiaj zrobić. A więc rozpoczęliśmy sobie od Hero Cave'a, tam zrobiliśmy hunta mniej więcej 30-40 minut, po to, żeby w sumie coś tam podekspić, udało się gdzieś tam wbić level. Dalej poszliśmy na Bechę, tam gdzie wczoraj przy Beche Questie zostało nam jeszcze 99 Behemotów do ukończenia taska. Pisaliście tam w ostatnim odcinku o tym, żeby pójść na właśnie Medusa Tower i tak dalej. Tak, będziemy tam również szli, na razie jeszcze tam nie byliśmy. Chciałem trochę też zacząć od takich miejscówek, powiedzmy, które mi się kojarzą z przeszłością. Wiecie, jak się zaczynało giercować, gdzieś tam ten Beche Quest był dosyć takim miejscem, gdzie fajnie po prostu się spędzało czas, dlatego właśnie postawiłem na to miejsce. Medusa Tower spoko, Forbidden Land też będziemy sobie szli, tylko najpierw muszę zrobić questa. To nie ucieknie, słuchajcie, to nie ucieknie, krok po kroku do celu. Co dalej? Dalej bestiarkę, udało nam się powbijać kilka punktów. Water Buffalo ogarnęliśmy sobie i ogarnęliśmy Goblin Lidery w Karlin. Swoją drogą polecam, dzięki bardzo Karol. 5 sztuk łatwe do zabicia. Jest to ogólnie Tibia Tales questik. Tower Defense się nazywa. I tam macie możliwość ogarnąć sobie te 5 sztuk.
Także to jeżeli chodzi o dzisiejsze działania. Oczywiście na samym końcu Mad Mage. Jeden dziennie, tak jak wspominałem, będziemy próbowali, żeby coś wylocić. No a co? Jeżeli chodzi o dzisiejsze działanie, to było na tyle. Dziękuję oczywiście wszystkim za dzisiejszego streama, dziękuję za wszystkie subskrypcje na Twitchu, dziękuję za wszystkie followy na Twitchu, subskrypcje na YouTubie, za rajdzika również oczywiście dziękuję. Przepraszam was za to, że to nie działało, bo coś dzisiaj Streamlabs nam się wysypał i nie dawał żadnych alertów, oprócz bitsów. Oj, za bitsy też dziękuję. Mam nadzieję, że to ogarniemy. Tymczasem dziękuję wam wszystkim za dzisiejszy wieczór. My widzimy się jutro, a jeżeli ktoś chce dołączyć do naszej społeczności, to zapraszam na Discord, wykrzyknik DC, albo dla osób oglądających powtórkę, link w opisie filmu. Także trzymajcie się, do zobaczenia moi drodzy, widzimy się już jutro. Pozdrawiam, Blessed Luca.